Snajper obstawiony. Wszyscy przygotowani. Maszyna. O! To jest to! Tu jest operator. Maszyna gwizda. Nie ma dziadostwa. Nie ma dziadostwa.
Krówka jak ściągnie, to ja pierdolę.
Sprzęt chodzi na zawołanie. Pędzimy tam do góry. Rodzinka wróciła.
Paliwa brakło, ale
<laughs> Na łączkę. I już.
najszczymy, najszczymy do baku.
Piękny moniaczek.
A co to jest w ogóle?
Ameliniowy, dwadzieścia groszy.
Nasz? Ładny.
Rocznik. Rocznik. siedemdziesiąty trzeci.
To tak starszy od nas.
siedemdziesiąty trzeci, dwadzieścia groszy, ameliniowe.
Brawo.
Brawo. Gość kopiący.
Pozdrowienia dla, dla Facebooka.
Hej, hej. Tu znów rodzinka w terenie. Z młodym dalej poszukujemy. Moniaczek się trafił i młody mówi, że
Jest to pięć dziesiątych krajcara.
i takiej monetki żeśmy chyba jeszcze...
Chyba krajcara. I jest to data tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty.
Rzecz tutaj zerkniemy. Bo Już go tu. Pięćdziesiąt. Pięćdziesiątek. Pokaż się tu ładnie. Pięćdziesiąty, tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty. O, ty jeszcze nie wyczyszczony. No ale całkiem, całkiem nieźle. No, takie monetki młode jeszcze chyba nie ustrzelili.
Nie znam.
No fajnie. Coś tu na pewno będzie więcej później widzieć. Dobra. Hej. Do następnego. I cyk. Co po niektórzy odpoczywają? <laughs> Tak można. A co po niektórzy kopią i znajdują. A mamy tu. Co my to mamy? Chyba halerek. Chyba halerek, tak jest. Tak jest. Dwa halerki. Dwa halery. Są tysiąc osiemset. Nie, tysiąc dziewięćset trzeci, przepraszam. Najprawdopodobniej. Młody tu obserwuje. Reszta odpoczywa, a my szukamy jej. To znów my. Czyli jak się odzywamy. <laughs> Młody został jeszcze na poprzednim dołku. A tu taki się okrąglaczek. Już tam widać, że to będzie grosik. Grosiczek. Bardzo, bardzo piękniutki, tak jest. Piękny. Piękniutki normalnie. Normalnie. Petarda. Pozdrowionka. Wiadomo. No to szukamy dalej. Hej.
Długi język.
Halo, halo.
Ja myślę, że...
Rodzinka w terenie.
Ja myślę, że Zdarek z wami...
Na ręcznym jadę.
Ja myślę, że Zdarek z wami, kurwa.
Na ręcznym jadę.
Co my tu mamy?
Ręczny!
Piękność.
Ładne, piękne.
Normalnie piękność. Niespotykany w takim stanie kopnięta.
Na ręcznym jadę.
tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty, dwa feningi. No normalnie luksusik. Piękny stan. Lecimy dalej. U nas się tego w Bielsku nie kopie. Siema, to znowu rodzinka. Znowu wszyscy pouciekali. A my szukamy nadal. Mamy krążek.
Mamy krążuś. Poprzedni to był normalnie ekstraklasa, ale ale co to będzie? Dowiemy się za chwileczkę. Jest krążek, jest dobrze. Jeszcze kawałeczek zostało. Szukamy dalej. Hej.
Macie?
Sporo. No i się ma. Rodzinka w terenie. Szuka dalej, ekipa odpoczywa. Sygnał bardzo dziwny. A tu mamy co? A dziwny dlatego, bo rocznik dwa tysiące siedemnasty, pięćdziesiąt groszy współczesne.
Współczesne. Bardzo stare.
Młoda ekipa do mnie tu dołączyła. Nowy członek załogi. Nie ma jak młodzież. Nikt nadzieja. pięćdziesiąt groszy nasze. Jest dobrze, jak monetki są. Wszystko cieszy. Szukamy dalej. Hej.
Ile kanałów?
My mamy... Siema. Rodzinka w terenie. Z takiego niewielkiego dołeczku. Ale wygląda to dość, dość, tak jest, ciekawie, imponująco.
Niesamowite.
Co to może być? Ale wygląda pięknie. Orzełek jest normalnie fancior.
I to przy drodze.
Tak jest. Przy samej drodze starej.
A tu jeszcze coś może być.
Ale fanciorek, rakieta, rakieta. Jak najbardziej, proszę. Piękny orzełek, no. Co to będzie, zobaczymy później. Hej, hej.
Patrz, bo łopata.
Dzień dobry, pozdrowienia. Tu jedna ekipa. Oto w takim stanie jak jest. A my idziemy do tej ekipy dużo młodszej. Idziemy malutko.
A mogę do pana mówić wujek?
Jak najbardziej.
No bo tutaj pisze.
A tu młoda ekipa. Pozdrowionka. Ja już nie mogę. Zaraz zobaczymy, odezwiemy się za momencik. Siema rodzinka, ekipa tam została. Czeka. A tu druga ekipa. Ja pędzę z daleka. Zadyszka. Prawie. Zobaczymy co tu, co tu młoda.
Znaleźliśmy. Tylko to Piszcie.
<laughs> No to zobaczymy, jak młoda ekipa się...
Nóż poproszę. Daj nóż.
Jak młoda ekipa tu będzie walczyć. Uważaj, zaostrzek to kup...
Weź trochę.
Zobaczymy. Co tu chłopaki? Co tu chłopaki znajdą? Walczą, walczą. Zawziętość jest. Młoda siła.
Jest to. Ja! Nie, to jest. To
O! Co to jest?
Blaszka. No nic.
Blaszka?
No niestety. A pokaż. No to ma pewno.
Młodzi dopadli, co?
Jakąś blaszkę.
Ale... Blaszkę, ale... No dobra. Jakaś blaszka, jak to mówią. Zobaczymy, jak przeczyścimy, co to będzie. Hej. Siema.
Siema, siema.
Haha, siema. Rodzinka się zwija. Pomalutki na dół. Niestety. Pogoda więcej nie pozwoli szukać. Lecimy na podsumowanie. Ale tyle czym szukali, monetki naprawdę fajne.
Ale ma.
Nie wiemy, co to jest za, za orzełek.
Jakiś?
Zobaczymy.
Na pewno polski.
Zobaczymy wszystko na dole. Hej.
Młodszy... Y...
Witamy na podsumowaniu. Rodzinka miała robić podsumowanko na miejscu, ale wróciliśmy na Rodos, gdzie rodzinka czekała. Więc, więc lecimy. Co to było? Monetki wyskoczyły. Najważniejsze. Mamy tu cesarstwo niemieckie, nawet bardzo ładne. Rzadko kupiemy. Mamy bialutkie fenolki. Mamy P R L. Dwa halerze. To ciężko, jedynie jak się przyjrzy. Jest głowa. Jest krajcarek. Tu jest.
Pięćdziesiąty krajcera.
Tak jest. pięćdziesiąty krajcar. Bardzo fajna. Chyba pierwsza nasza. A raczej na pewno. Mamy pięćdziesiąt groszy współczesne. Mamy grosika międzywojennego bardzo ładnego. I tu mamy rodzynka. Ale nie wiemy do teraz, co to za co to za orzeł. Ale bardzo, bardzo, bardzo ciekawie wygląda.
Jak ktoś coś wie,
To pisać w komentarzu.
pisać. Jak najbardziej. Podpowiadać. Monetki są, przygoda była. Wróciliśmy do domciu. Tam pomalutku powstaje wędzaczek, więc jakieś wyroby będą dobre z grillem. A jeszcze po samym węku może będzie, jak, jak będzie cały, to się pochwalimy. Jak się podobało?
Strzelać łapki, subskrybować i pisać komentarze.
Chyba. Dokładnie. Pozdrawiamy. Hej, hej, do następnego.
Hej!